Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Gdzie ten Hunter jedzie? Ano jadę sobie na prawo jazdy, czyli uczyć się na kategorię C. Tak, moi drodzy, będę jeździł kategorią C. Na razie robię prawo jazdy. Teraz muszę po prostu zrobić e, jazdy, wyjeździć, tak? Wyjeżdżę jazdy. Oczywiście mówię tutaj o Irlandii, tak? Bo to w Irlandii robię e, prawo jazdy i powiem wam, że jest o dużo, dużo, dużo e, łatwiej, tak? Może troszeczkę być problem z kwalifikacjami, czyli z kodem dziewięćdziesiąt pięć, bo tu trzeba już po angielsku trochę szprychać, jak to się mówi kolokwialnie. <laughs> Dobrze, słuchajcie, tak jest. Zacząłem już jakiś czas robić te prawo jazdy, że dzisiaj mamy niedzielę, dziesiątego sierpnia. Tak, w niedzielę też i będę jeździł, czyli teraz, teraz będę jeździł cztery godzinki. Tak, cztery godzinki naraz będę jeździł. Zostało mi jeszcze dwie godziny jazdy. Oprócz tych, czyli chyba to będzie w czwartek, czternastego sierpnia. Tak jest. Mam tam dojechać na godzinę dziesiątą rano dzisiaj, tak, dzisiaj na dziesiątą rano. Mamy dziewiątą dziesięć rano. Także do drugiej godziny będę sobie jeździł. Oczywiście z przerwą, tak? Eee, czy się opłaca robić prawo jazdy kategorii C? Kategoria C, no kategoria C, no to C, tak, ale ja będę tutaj chciał robić kategorię E do C, tak, czyli przyczepę, naczepę będę chciał robić, żeby jeździć też kategorią C plus E. W sumie mam zrobione, e, zrobioną kategorię E, ale mam zrobioną kategorię E do B, czyli mogę do siedem ton jeździć z całkowitą masą, tak? E, tutaj raczej nie ma na tą kategorię, na tą kategorię na, na B plus E. Raczej mało tutaj pracy jest. Chyba że swoje coś otworzysz. E, ale w Polsce jest, tak? Na C, na B E. Kurczę, ale pomieszałem. E, w każdym bądź razie, moim, w każdym razie, moi drodzy, robię kategorię C. Moja kobiecina już jeździ ciężarówką. Tak, tak, jeździ ciężarówką. Zarabia dobre dukaciki, euracze. No czy ja tutaj też zarabiam dobre pieniądze, bo e, nie ukrywam. E, ale chcę sobie coś po prostu w życiu zmienić, jak to się mówi.
Chcę w życiu, moi drodzy, coś zmienić, żeby było po prostu mi lepiej. To jest normalne. Eee, co tam jeszcze ciekawego? Filmy, no filmy. Eee, mniej są teraz filmy na YouTube, nie wrzucam, dlatego że, no słuchajcie, eee, więcej pracy mam, a to się wiąże z lepszymi pieniążkami, tak? Bo przecież po to do pracy się chodzi, żeby te pieniążki jakoś yy, było widać. A, i tak to wygląda. Okej. Okay. Co tam jeszcze? Aha, tam straciłem wątek co do prawo jazdy, czy się opłaca robić kategorię C. No kategoria C, no to mi się wydaje, że to, to jeżeli lubisz dużo jeździć, zatrzymywać się, yy, czyli te, te, te takie, jak to się po polsku mówi, kurwa. No, tak zatrzymujesz się dużo razy tam do sklepu, tam z towarem czy coś tam, to powiem wam, że to takie nie, nie, nie dla mnie, nie dla mnie. Nie dla mnie, moi drodzy, e, bo słuchajcie, ja nie lubię takie coś. Ja lubię jechać przykładowo z punktu A do punktu B. Czasem jak coś tam się natrafi, to nie widzę, moi drodzy, żadnego problemu, e, żeby e, jakieś tam były cztery czy tam pięć e, takich zatrzymywań, ale nie e, tam przykładowo dwadzieścia czy tam trzydzieści, bo to tak właśnie wygląda. Ale tego nie chcę. Dlatego będę robił C plus E. No ale trzeba najpierw zrobić te C, żeby było E do C. Ale zamieszał ten Hunter, wow. E, co się dzieje? No co się dzieje? Ano nic się nie dzieje, moi drodzy. Jadę sobie. Niedziela, fajna, trochę pochmurno, jak to Irlandia. Aha. Bo straciłem znowuż wątek. Pytaliście mnie też, czy jest praca na tą kategorię, na kategorię C. Kiedyś filmik nagrałem, tak? Już wcześniej. Czy jest e, praca na tą kategorię? kategorię? Tak, moi drodzy, na tą kategorię jest praca. No i tutaj jest pytanie, czy opłaca się jak z tymi pieniędzmi, tak? E, już wam mówię. Tak, opłaca się. E, jeżeli będziecie chcieli dogłębnie, jakie tam zarobki, co jak, to napiszcie w komentarzu, w komentarzach pod tymi filmami, co mówię, życie e, tam w Irlandii i tym podobne. Napiszcie, a ja będzie sporo takich zapytań, chociaż trzy, to nagram na ten temat film. Jakie te zarobki są na ciężarówkach, na trokach. E, powiem wam tyle, gdyby się nie opłacało, ja bym tego, moi drodzy, nie robił. Nie robiłbym.
Ale też z drugiej strony chcę coś sobie zmienić w życiu, tak? Tak jak mówię, mam kategorię B E, ale to może i za mało dla mnie. Mm, chcę coś więcej. Większe, większe, większe gabaryty. Eee, słuchajcie, praca na ciężarówkach nie dla każdego jest. Nie dla każdego. Wiem, bo sam teraz jeżdżę, oczywiście ucząc się, tak? Cały czas się ucząc, ucząc jeździć, to powiem wam, że nie dla każdego. Nie każdy jest w stanie wysiedzieć, albo to z powodów zdrowotnych, albo po prostu nie będzie chcieć tego robić, czyli siedzieć tam przykładowo trzy cztery godziny yy, do przerwy, tak? Nie każdy w stanie będzie to, moi drodzy, yy, wysiedzieć. Yy, w każdym bądź razie yy, praca yy, jest yy, fajna, jak dla mnie. Jest fajna. Jak zrobię to prawo jazdy, to oczywiście będę chciał yy, pracować w tym, nie? W swoim yy, fachu, tak? Jak to się mówi, bo to już będzie no, kierowca zawodowy. E, tak jak mówię, e, zrobić tutaj egzamin na ciężarówki nie jest może i trudno. Nie jest trudno z tymi jazdami. Nie ma tam jakichś tam dup-, dupereli, tam sreli. Chociaż to się przydaje, dlatego że ludzie potrzebują zdobywać doświadczenie, tak? Im więcej cię na tych egzaminach w cudzysłowie gniotą, cisną, tym lepiej dla ciebie, bo no doświadczenie zdobywasz, tak? Jest o, du-, o dużo, moi drodzy, e, lepiej, tak? Także słuchajcie, moi drodzy, e, to chyba będzie tyle o ciężarówkach. Tam nie jestem jakiś <laughs> więc wielce wiedzący, ale, ale o życiu tutaj w Irlandii na pewno wiem, bo dwadzieścia lat prawie robi swoje. E, ale co o ciężarówkach, no to dopiero jestem, lubię to, lubię to, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze lajkonik jestem, jak to się mówi, w tym, w tej dziedzinie. Mówię wam to, co ja, y, robię y, w tym vlogu. Wam właśnie powiedziałem, że robię prawo jazdy, jadę na naukę jazdy teraz. To będzie szósta godzina. Nie, razem będę miał już osiem godzin. Tak, osiem godzin. Bo teraz będę miał cztery godziny naraz. Także no fajnie. Ale to będzie przerwa na ubikację, coś tam, coś tam. Także nie będzie źle. Tak myślę.
Eee, co tam jeszcze ciekawego? W, w sumie już bym mógł zakończyć tego vloga o życiu w Irlandii, bo sporo Polaków właśnie wyjeżdża z tego kraju, z Irlandii, dorobiło się, a niektórzy no tutaj chcą na zawsze być, tak? Zapytasz mnie, czy ja? Nie wiem. Nie wiem, czy ja tutaj chcę być na zawsze. Nie wiem. Wiem, że na razie kasa się zgadza i jest okej. No w Polsce tam mi ktoś napisał, że też się zgadza kasa, tak? Jak znajdziesz pracę i w ogóle, to kasa się też, moi drodzy, zgadza. Ale tutaj bardziej mi chodzi co do firmy. Jeżeli masz firmę, to jest całkiem inaczej, moi drodzy. O, tu jest właśnie radar po prawej stronie. Ej, sorki, po lewej, tam gdzie znak, jest radar. I tu jest do stówki, tak, tu jest do stuwencji. No, radarek łapie, łapie z dwóch stron. Niech łapie. <clears throat> Wracając do tematu. E, tak jak mówię, Polacy, też dużo Polaków wyjeżdża. Nawet Irlandczycy są no, zdziwieni tym, że Polacy wyjeżdżają, a to dlatego, że przyjeżdża bardzo dużo ludzi ze wschodu. Bardzo dużo. Bardzo dużo, bo ten kraj daje hojne yy, państwowe pieniądze. No i dlaczego z tego nie korzystać? No, a tym bardziej, że ten kraj bardzo dba o emigrantów. No, mówimy tutaj o z tymi bezami na głowie, albo w tymi sandałkach, co chodzą. To powiem wam, że oni, ich tam premier czy ktoś zapowiedział, żeby ten kraj swoim ludziom, czyli no Irlandczykom, czy tam białym osobie w cudzysłowie, ale się zatrząsło, ale mam chillowy ten wieszak, e, powiedział, żeby te, żeby zrobili większe zrobili restrykcje co do mowy na temat ludzi z Indii. Tak, moi drodzy, czyli nie będzie, będzie zakaz całkowity niedługo mówienia o nich. A co do nich? Nie mówię, nie mówimy tu o doktorach, o tam o jakichś tamtych, tylko mówimy o tych brudnych, którzy nie dbają o swoje otoczenie i którzy są leniwcami, które osoby przyjechały tutaj w wieku siedemdziesięciu sześćdziesięciu lat i oni do pracy nie idą i nie wiem po co przyjechały. A wiadomo, że u nich są rodziny bardzo duże. Po pięć, sześć, siedem w domu jest, tak? No i nie, nie zawsze, ale tak od, od trzech raczej trzeba liczyć. Tutaj nie chodzi o to, że ja porównuję tych czy tych. Tak, porównuję tylko do tego, że dlaczego oni mają mi za darmo, a ja muszę zapierdalać. O to chodzi.
Oczywiście ja nie mówię, że ja mam w tym problem, że muszę pracować. No ale jeżeli ja, to i oni też nie mogą, tylko muszą. No bardzo dużo się nazjeżdżało i bardzo dużo jeszcze przyjeżdża tutaj. I oni otrzymują domy. Jeszcze oni robią tutaj strajki, bunty, że oni, oni też muszą mieć, że oni, żeby byli jak najszybciej rozpatrywani, aby dostali numer skarbowy, żeby mogli tutaj już żyć jako normalnie, czyli paszporty. Dużo osób dostaje tutaj. Ale to nie o tym vlog. Jak to się mówi, chy i trzy kropki z nimi. Eee, ja ich nie wpuściłem, ja jak przyjechałem, potrzebowałem iść do pracy. O to chodzi. To nie jest mój kraj, ale wszędzie tak jak jest, to ludzie powinni otrzymywać pozwolenia, a nie być nielegalnie wprowadzani. W tym temacie tylko. A inne, jak ktoś będzie mówił, że o, mam do nich problem, to w dupie to mam. To jest moja opinia, to jest moje zdanie. I ja, ja nie mówię, że mam nie przyjechać. Oczywiście. Każda rasa może przyjechać, każdy kolor skóry, ale do pracy, a nie być przetransportowanym nielegalnie. A dopiero później otrzymywane dostają bilety, pozwolenia i tym podobne. No ale mówimy tutaj też o zasiłkach. Żeby tutaj dostać zasiłek, to musimy mieć przepracowane, zdaje się, pięćdziesiąt dwa tygodnie. A oni przyjeżdżają i z miejsca mają. To jak tu się nie frustrować? Jakiś ubek mi powie, o, mam do nich problem. Nie, ale sam sobie pomyśl. U nich tam wojny nie ma, a że dzieci se robią, lubią się. No to to już ich sprawa, to nie jak, jak lubią, to niech teraz wy pieniądze wyciućkają na, na swoje dzieci. A nie idą, pomóż mi, bo nas jest pięciu w domu i nie mamy co zjeść. Eee, dobrze, moi drodzy, się rozgadałem w temacie, którym nie, nie muszę, nie powinienem, bo to jest z nimi. Eee, jadę sobie, cały czas jadę. Mam tam czterdzieści kilometrów do dojechania. I myślę, że nie będę nagrywał tego cały czas, jak jadę, bo to zrobi się dla was nudne, moi drodzy. Samą tą drogą mam jechać dziś około piętnaście kilometrów. Także, słuchajcie, jak zdam prawo jazdy, będzie dobrze. A jak nie uda mi się za pierwszym razem, to też będzie dobrze. Czy mi się spieszy? Nie, nie spieszy mi się te prawo jazdy zrobić. Czy się opłaca? Myślę, że się opłaca, bo gdyby się nie opłacało, jak mówiłem, tego bym oczywiście nie robił. To jest pewne, moi drodzy. No ale jak na razie jest jak jest, nie jest źle. Myślałem też, żeby do Polski na wakacje pojechać. I może jakiś tam się wybierze człowiek, nie wiem, październik?
Może w październiku. No teraz mi właśnie wyjedziesz, nie? No i będziesz jechać prosto. No. Także słuchajcie, no też myślę o tej Polsce, żeby pojechać. Nie byłem dość jakiś czas. Na wczasy, na jakieś dziesięć dni. A no jedymy, jedymy. Także tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. No i co? I przyjechałem i mi tu kurwa blokował. No i takie to są właśnie szofery. To jest to na godzinę, dziadu. No nie mogę go wyprzedzić, o, muszę po heblach dać, bo on tu kurwa mi zwalnia. Niedzielny. No masakra, no masakra z tymi ludźmi. No nie mogę go wyprzedzić, kurwa. Nie mogę, nie mogę, czy nie chcę? No nie mogę. Para pa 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 pa. No i co, jedziemy? Dobrze, poszedł dzik. Dobrze, poszedł dzik. No i tak to, moi drodzy, wygląda na tych drogach niedzielnych. Trzeba wyprzedzać z głową, tamten przycisnął, a tutaj jest do stu na godzinę, a tu lubią być radary. Czyli takie samochody, które stoją na poboczu i wyłapują właśnie takich nieśmiertelników, którzy przejeżdżają. On tam ma spokojnie ze sto czterdzieści. Podkreślam, to nie jest autostrada. Ja mam stóweczkę. dziewięćdziesiąt osiem dokładnie. Sobie jadę, a musiałem tamtego pana wyprzedzić, bo on jechał siedemdziesiąt, a troszeczkę za wolno. Wiem, niedziela, niedzielniej, rozumiem, no ale mi z czasem też zależy, moi drodzy. Bo muszę tam dojechać, a jeszcze mam trzydzieści pięć minut do dojechania. I tam dalej będzie problem, bo tam się zacznie. Fakt, później się wcisnę na autostradę, no jakoś to będzie, tak? Także jesteście jak na razie z Hunterkiem w trasie. <laughs> No. Tak jak mówię, do tych filmów powrócę może do nagrywania. Nie chcę już tam nagrywać tak komentatory, srory, dupory, tego nie chcę. Wolę takie vlogi. Widzicie, jakie mam wyświetlenia, tak?
Z tych, z tych moich vlogów. No ale okej, ja to rozumiem. Takie życie w Irlandii, nie każdego to interesuje, tak? Na razie jestem w Irlandii, jesteśmy z rodzinką, a później zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Może być tak, że pojedziemy, wyprowadzimy się z Irlandii. Tak jak mówiłem, y, mamy wjazd też do Arizony, tam możemy sobie mieszkać w Arizonie. Być tam, mamy gdzie, co i jak, ale na razie chcemy być tutaj. E, że tak to w skrócie można ująć. Może w przyszłym roku, w lutym się pojedzie na wczasy do Arizony, no czas pokaże. To też nagram coś z fajnych miejsc. A są fajne miejsca tam. Jednak jak wtedy jak byłem, to dziś mam takie filmiki z tego miejsca z Arizony, ale... No jak widzicie, niektórzy się pchają do Ameryki, Ameryka, Ameryka, Ameryka. A widzisz, a Hunter jednak Irlandia. Bo co, no jak się... Słuchajcie, no jeżeli ty pracujesz, przykładowo zarobisz kafelkę, zobaczcie, jakie stare samochody jechały, widzieliście? Jeśli ty pracujesz, twoja żona pracuje i te, te tysiąc dziewięćset, dwa tysiące macie euro tygodniowo, no to myślę, że nie jest źle, przykładowo mówię, tak? To nie jest źle. Te od tysiąca ośmiuset euro do dwa tysiące euro na tydzień to nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Za, oczywiście mówimy tutaj za pięć, czasami sześć dni w tygodniu pracy. No, także wy, co byście wybrali? Kręcenie filmów na YouTube i nie pracowania tyle, czy po prostu mieć około takie pieniądze? No. Także słuchajcie, moi drodzy, mnie to się wydaje, że ja przerwę ten vlog na dzisiaj, na teraz, bo to już dwadzieścia minut. Zrobię z tego jako na premierę. I tak wyświetlenia będzie pewnie z piętnaście dwadzieścia. No ale kto będzie chciał, udostępni, kto będzie chciał jakąś tam wiedzę na temat Irlandii, bo ma zamiar tutaj przylecieć. Oczywiście. Kto lubi ryzyko, kto to, czy, czy ryzyko? Ryzyko aż takie duże to nie jest, bo pracę znajdziesz. Czy tam na roli u kogoś, nie mówię tam kopanie ziemniaków, ale taką pracę, nie wiem, tam dojenie krów, ja też to robiłem. Ja też to robiłem. Doiłem krowy, pracowałem, jak to się mówi, przy cebuli, pracowałem e, przy kapuście, pracowałem, moi drodzy. <clears throat> I z tego były pieniądze. Czy małe? Nie. Wystarczyło. Wystarczyło, moi drodzy, aby z tego w miarę normalnie funkcjonować. Także i wam to proponuję. Także to było dawno, jakiś czas temu, teraz inaczej jest. Zobaczcie, tutaj po prawej stronie jaka fura. Żółta. Widzicie? No, jakiś chyba występ fur jest.
No, także słuchajcie, kto chce przejechać, kto tam jakieś wiedzy na temat Irlandii, <clears throat> napisz do mnie i w ogóle nie słuchaj pierdół, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Dużo ludzi wyjeżdża, dlatego że się dorobili, albo mają dość tej emigracji z, tych, z tymi bezami, bo naprawdę jest kurwa wszędzie jest. A tych ludzi mają tego dość, moi drodzy. No, a ja pędzę, pędzę, ile sił w oponach. Ile sił w oponach. I to nie ma, że się nie chce. Trzeba. No, dobra, to zakończę tego vloga. Widzimy się, moi drodzy, następnym razem, tak? Do następnego, także trzymajcie się, napisz w komentarzu, co chcesz tam wiedzieć, co i jak, a ja będę chciał nagrać filmik w tym temaciku, moi drodzy. E, bo no czasami warto, tak, zapytać się, bo ktoś może coś tam więcej wie w tym temaciku. E, ale się rozkręcam i zakończyć nie mogę. Dobra, ja się tu zjadę. Dobra. Bo i tak muszę coś jeszcze sprawdzić na telefonie. No, a my będziemy w kontakciku. Do usłyszenia.